No cześć, banda Maxa. Czekaliście na otwarcie sklepu. Więc właśnie teraz możecie zamówić zarąbiste ciuszki i fajne gadżety. Więcej na shustm.pl. Zamawiaj już teraz. Link w opisie. Masz 3 sekundy, żeby zasubskrybować ten kanał i zostawić łapusie do góry, bo inaczej ja przyjdę.
Hi guys, cheers. Ya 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 woo woo hubba hubba woo woo.
Siemano wszystkim, banda Maxa, witam na moim kanale. I dzisiaj my będziemy oglądać let's play jednego z amerykańskich youtuberów, który grał w gierkę Garry's Mod. Będziemy oglądać bandę let's play i w nim się pojawił Huggy Wuggy Spider, co? Więc będziemy zaraz oglądać i zobaczymy na moją i na waszą reakcję, więc przy tym jak zacznę, zostawcie lapusie, subika z dzwonkiem. Pamiętajcie, banda, w ogóle, że kto nie z nami, ten pod nami. Jeżeli ty nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w mojej bandzie Maxa, lapusie i dzwonek. No a tutaj się pojawiałem. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz, a może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No a my, banda Maxa, zaczynamy oglądać. No cóż, a my już zaczynamy. O Boże, CJ, gdzie ty? Co on z nim robi? Boże, biedny CJ, spójrzcie na niego. <gasps> To ta żaba Frog, Boże, jak on się nazywa? Napiszcie w komentarzach od razu, słuchajcie, ja zapomniałem. Och, po tych sylwestrach. Matko jedyna. Jak wasz sylwester, też napiszcie w komentarzach potem. Wszystko u was dobrze? U mnie już chyba tak. Dobra, lecimy. Co tu się dzieje? Simba, Boże, biedny Simba, za ogonka. Boże, matko jedyna. Co ta żaba od niego chce? <clears throat> Co tu w ogóle się dzieje? No co? Dzisiaj my musimy zobaczyć, słuchajcie, Huggy Wuggy Spidermana, czy ja nie wiem, Huggy Wuggy pająka, Spidera po prostu. Zobaczymy, czy to rzeczywiście tutaj będzie, czy nie. Jestem bardzo ciekaw, więc oglądamy, banda, do końca. Nowym osobom hejka też. No i co jest grane? Ten Simba jest jakiś dziwny, patrzcie na niego. No tak, na pewno. Boże, co tu się dzieje w ogóle, słuchajcie. Może ja zacznę grać w tą grę, słuchajcie. O, helikopter, helikopter. A nie. Jakiś śmigłowiec pewnie, co nie? Chyba się nie mylę, co nie? Dobra, no to lecimy. Gdzieś będziemy szukać tego Huggy Wuggy. Huggy Wuggy Spider to jest coś dziwnego, więc zobaczymy, jak to wygląda. Jestem bardzo ciekaw. U mnie tam z tyłu wiszą już pokrojone Kissy Missy i Huggy Wuggy, ale żeby Huggy Wuggy Spider, to jeszcze takiego czegoś nie widziałem i nie słyszałem w ogóle, więc zaraz my będziemy to oglądać. Jak to w ogóle wygląda. <clears throat> Boże, jazda, jazda. Oj, żeby tak w prawdziwym życiu można było robić, to w ogóle.
No właśnie. No właśnie. CJ, dobrze ci jest? CJ i żaba po prostu. Jestem w szoku. Co tu w ogóle się dzieje? No, a Simba jest pilotem. Co jest grane? Boże, banda, co tu się dzieje w ogóle? To już jest nie do ogarnięcia po prostu. Dobra, no dawajcie, dawajcie. O Boże. Ale chłop wleciał. <clears throat> Tak, Simba już tam ma jakiś samochód. O, tam jeszcze i zielony jakiś stoi, o wow. Oj, czarny się pojawił. Co to w ogóle jest? No okej, dobra. Bomba? Czy co to? Co to jest? Napiszcie mi w komentarzach, proszę. Dobra, jazda. Ja chcę zobaczyć tego Huggy Wuggy, proszę bardzo. A, dobra, to są takie gierki. I pewnie jakiś samochód, do którego się dotknie, to będzie boom. Co nie? Więc tutaj trzeba uważać. O, widzicie, widzicie, no właśnie. Przynajmniej, Maksiu, będziesz... Oj! Jakiś boom się wydarzył. Przynajmniej będę wiedział, jak to w ogóle, jak w to grać. <clears throat> O Boże, wy... Znowu wysadziło dom. Ta żaba jest po prostu przepiękna. Ja, słuchajcie, ja nie wiem, jak ja w ogóle zapomniałem, jak on się nazywa. Przecież to jest takie popularne. Max, gdzie jest twój mózg? Dobra, lecimy do Huggy Wuggy. Proszę was, pokażcie nam Huggy Wuggy Spidera, jak to wygląda w ogóle. Tak samo jak u mnie na tle, ciekawy jestem, czy nie. To będzie ciekawe. Juhu, lecimy. Nasz śmigłowiec trochę ten... <clears throat> Bez komentarzy. Czemu wszystko tutaj wybuchło? Ten CJ w ogóle jest tutaj biedniutki, słuchajcie, biedny. Co mu tu się dzieje tylko? Patrzcie, jak go wrzucają. Zaraz on będzie piłką. Piłką nożną. Jak tak można w ogóle? O Boże. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Aż poczułem tutaj ten <clears throat> wybuch. <gasps> Huggy wuggy w końcu, Boże matko jedyna, czy wy to widzieliście? O, tu już się robi ciekawe. I taki gówniarzek stoi tam sobie na dachu. Boże, co jest grane? Ja chcę zagrać w tę grę. Co jest grane? Czy wy go widzicie? Wy go widzicie chyba. Oj tak, poleciał, poleciał. Co się stało? Huggy Wuggy już nie żyje? Gdzie on jest? Gdzie jest Huggy Wuggy?
Huggy, lagi, wagi, tam, nieważne. Gdzie jest Huggy po prostu? I jak on wygląda w całości, jestem ciekaw. Tam niżej, tam pająk, czy nie? Ta żaba z nami tutaj cały czas. O Boże! Ale to jest creepy. <gasps> Boże, matko jedyna. Boże, no jakieś dziecko Huggy. Co tu się dzieje? Czy wy to widzicie? Tu jakiś po prostu psychodelik. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. Patrzcie na tego pająka. Boże, co się dzieje? <clears throat> Ale to jest creepy. To jest straszniejsze niż sam Huggy Wuggy, słuchajcie. Sam Huggy. OMG. To ja aż tutaj się wystraszę, słuchajcie. Boże, Boże, Boże. On jest taki szybki, taki brzydki, słuchajcie. Spójrzcie, on jeszcze jakąś magię tam ma, czy co? Coś mu tam się dzieje. O Boże, on jest jakiś... Jakiś dziwny jest trochę. To jest wszystko straszne. Pomocy. Pomocy! No i myślicie, że on tutaj nie trafi? Mi się wydaje, że trafi. Jeszcze i jak szybko, co nie? Wyobraźcie sobie tak naprawdę w prawdziwym życiu takie coś. To jest po prostu matko jedyna. No tak. Też skacz już, Boże, matko jedyna, pomocy. Czemu tutaj się pojawiają jakieś malutkie Huggy coś tam, nie wiem. <clears throat> To są dzieci Huggy czy co? Ja nie rozumiem. Już Huggy jest dziewczyną, czy jak to w ogóle? Co tu w ogóle się dzieje? Boże, spójrzcie, jaki on jest straszny naprawdę. Kto to w ogóle zrobił? Kto to zrobił? I takie haguniatka się pojawiają, co nie? <clears throat> Ale one i tak większe niż ten CJ. Tylko to jedna twarz. Boże, uciekajcie. Biegnij. I jestem ciekaw, jak on się uratuje od niego, bo na przykład od Talking Angela to tylko można było do wody trafić, żeby uciec, ubiec, wiecie, żeby się uratować. A jak tutaj można się uratować od takiego strasznego potwora jak Huggy i jeszcze i Spider, pająka? Po prostu nie wiem, co się dzieje. Jakie to jest w ogóle miasto? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzach. Jakieś pewnie Miami, czy co to jest? Gdzie takie budynki są? Co tu się dzieje? Boże, patrzcie. To jest jakaś wojna po prostu już. Oh my god.
A, to tak wysoko? O Boże. Ten Huggy jest tam gdzieś na dole. Co im może pomóc jeszcze? Jeszcze jeden śmigłowiec? Pewnie z bombeczką jakąś trzeba, co nie? O Boże, on jeszcze... Boże! Zaraz on się przyczepi na tego śmigłowca, co nie? <clears throat> No to teraz trzymania CJ to wygląda po prostu bardzo przykro, co nie? Jak kawałek szmatki jakiś po prostu wisi ze śmigłowcem. Bardzo mi przykro, CJ, że tak ciebie traktują, ale będzie dobrze. Będzie wszystko dobrze. Dobra, zobaczcie, co tu się dzieje. Po prostu koniec świata. Ten pająk jest strasznie szybki. Ja już nie wiem jak... No, Spider Huggy, dawajcie będziemy mówić tak, co nie? Jak on w ogóle taki potworek? <clears throat> To rzeczywiście jest creepy. Crazy. Jestem bardzo ciekaw, jak on się uratuje po prostu. Jak? Ja sobie tak stoję, stoję, zaraz będzie tu jakaś lipa, słuchajcie. Zaraz tu będzie. Nie chciałbym tak sobie latać, słuchajcie. Nie chciałbym, nie. Never, never. Nigdy w życiu. <laughs> To pewnie jest taki creepy Spider Huggy, że się uratować chyba się nie da. Co ta żaba z nim robi po prostu? Boże, czy wy to widzicie? Ja czuję ból tego CJ, rozumiecie to? <clears throat> To jest właśnie to uczucie po Sylwestrze. O, tak, tak. Jaki wood? Co tam było napisane? Hollywood? Vinewood? Freenwood? Jaki tu wood w ogóle? Dobra, i gdzie ten Huggy Wuggy? On już się nie pojawił? Wszystko? Simba? Żaba? Żabka. Jest taki sklep. Boże, Max, serio jest taki sklep? Nie wiedzieliśmy o tym. Dobra, dobra. Bomba leci do Huggy Wuggy. Boże. Jakaś pewnie... <clears throat> Już nic nie powiem. Ciekawe, z którego kraju jest ta bombeczka, co nie? <laughs> No i co jest grane? Że co, trzeba się schować w domu, żeby Huggy Wuggy, ten lagi Spider nie przyszedł, czy co? Nie! Czemu on zabił tą żabę? Przecież jesteście cały czas razem. <laughs> Tak, u CJ znowu się zaczyna atak paniczny. Patrzcie, co się dzieje po prostu.
Helikopter, helikopter. No właśnie, tu już jest helikopter. Taki fajowy, słuchajcie, o taki to ja sobie chcę. Oj, tu jakaś pewnie bardzo straszna bomba, która wysadzi całe miasto. Chyba to jest to. No trochę creepy, creepy. <clears throat> Jak on śmiesznie siedział, ten Simbo. Taki, oj, zabrakło mi miejsca tutaj, co nie? Patrzcie, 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 Boże, co to jest w ogóle? Jak to można było takie coś wymyślić? Ja jestem w szoku. Jak ja zacznę grać w te gierki, na razie będziemy robić reakcje, słuchajcie. Potem już będę grał w te gierki. To jest jakiś szok po prostu. A, to nawet chyba jest takie ciężkie, że... No właśnie. Ale grubo. Ale grubo po prostu. O Boże, on jest tutaj. On jest większy. <gasps> On się zrobił po prostu przeogromnym chyba, co nie? Patrzcie. Ale to jest creepy. Ja już mam w stylu takie same. O Boże. Tylko nie Spider. O! O, ja wiem! To jest z Grand Theft Auto, z GTA San Andreas. Boże, nawet nie San Andreas. No, z San Andreas. Taki helikopter też tam jest. Tam była jakaś taka podobna nawet misja, słuchajcie. No to teraz nieważne, ale było takie coś fajne. Boże, co się dzieje? No i musimy naprawić tą bombę na Huggy Spidera, bo inaczej nie przeżyjecie. <clears throat> Gdzie on tam jest? O Boże, on to on? To on? Co? Patrzcie, ile ich tutaj jest. I oto jedyna taka O Boże. Aż mamy ten dreszcze, słuchajcie. Tak gdzieś ty tą bombę wrzucił? Boże. Gdzie on ją wrzucił, tą bombę? Ale dobra, ona chyba jest taka mocna, że po prostu tam wszystko wysadziło. Całą ziemię, co nie? Patrzcie, no chyba tak. O Boże. No widzę, że tylko kawałki od tych Huggy pozostawały i trochę dzieci. O Boże, nie, ona tak... Boże, ile ich jest! Ale to jest creepy. Napiszcie w komentarzach, czy ktoś z was grał właśnie w tą wersję. No bo to jest, wiecie, coś nowego, strasznie nowego po prostu. Strasznie. To jest straszne, naprawdę, patrzcie, fu. Napiszcie mi w komentarzach, kto się boi pająków, a kto się nie boi pająków. Ja za bardzo się nie boję, ale tak jakbym się bał. Huggy pająków to wiecie. Fu, spójrzcie, ich coraz więcej, oni coraz większe. Oni rosną po prostu z prędkością świata. Oh my god. Boże, on jest tu już przeogromny, spójrzcie. Boże, to chyba jest koniec. Tutaj już, Boże, on już większy od helikoptera. Im chyba nawet inny świat i na planetę nawet nie pomoże. Ale mi bardzo się spodobało, to jest zarąbiste, więc banda, to jest sztos naprawdę.
Więc to taki u nas był creepy odcinek z Huggy Spiderem, czy ja nie wiem, jak go nawet nazwać. Możecie napisać idealną nazwę w komentarzach. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I trochę to było creepy, to znaczy ja mam jakieś takie mrówki, wiecie, dreszcze, dreszcze emocji. Takie no trochę obrzydliwe to jest, trochę takie wiecie, więc nie wiem, co będzie się działo, jak będę spał. Mam nadzieję, że takie coś nie przyjdzie, że nie siedzi u nas na bloku, u mnie na bloku, takie coś straszne i duże, więc oh my god. Max, spokojnie, to tylko gierka, to tylko gierka, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli to jest tak, zostawicie lapusie do góry, subika z dzwonkiem. Zaraz tutaj się pojawią 4 odcinki, które koniecznie musicie obejrzeć, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. No ja wam bandę dziękuję, że byliście. Z wami był Maxim Shust. I do zobaczenia już banda jutro. Pomysł na następny odcinek napiszcie w komentarzach. Do zobaczenia, banda!